Gol! Proszę Państwa, co za mecz, co za oferta! Pięć par butów z dwudziestoprocentowym rabatem! Gramy w jednej drużynie. Sklep piłkarza kropka p l.
Ja kocham świadomość, że zrobiłem więcej niż inni. I mi to się strasznie spodobało, ja to podłapałem i przez długi, długi czas to mi i Michałowi zawsze towarzyszyło. Dlatego żeśmy po treningach zostawali. Ja nie wiem, czy w tym też nie zawiera się troszkę takiej naszej recepty na ten nasz sukces.
Mhm.
Że lubiliśmy nad sobą pracować, pochwaliliśmy świadomość tego, że zrobiliśmy więcej niż inni, co powodowało, że czujesz się lepszy, czujesz się szybszy, sprawniejszy, lepiej przygotowany. I wydaje mi się, że to można właśnie ubrać w takie jedno słowo, w jedno zdanie. Kim jesteś, kiedy trener na ciebie nie patrzy? Jak się zachowujesz, kiedy nie słyszysz gwizdka, kiedy sam sobie narzucasz pewnego rodzaju reżim? Więc wydaje mi się, że tutaj, gdyby trenerzy zakorzenili tą świadomość, tą, to dążenie do, do, do pracy nad sobą u młodych chłopaków, na pewno co drugi, co trzeci połknąłby bakcyla i, i ta praca nad własnymi słabościami, nad własnym sobą przynosiłaby większe efekty.